Jesteśmy w Danii, w Kopenhadze. 1 listopad, 9:17. Ja już byłem w Danii na koloniach w wieku 14 lat, ale byłem właściwie tylko w Legolandzie. Kasia nie była, więc postanowiliśmy się tu też wybrać razem. No i tak wyglądał nasz plan. Postanowiliśmy wykorzystać, ponieważ ostatnio ciężko z urlopem, postanowiliśmy wykorzystać sytuację, że są 3 dni wolnego. Akurat loty tak się złożyły, że w piątek rano wylot, w niedzielę rano powrót, więc z Gdańska niestety. Więc szybko wracamy w niedzielę i jedziemy na groby wtedy zrobimy Wszystkich Świętych. Nie będzie takiego tłoku. Chwila postoju podczas zwiedzania Kopenhagi. Zimny dzień dziś niestety. No i chwila postoju oczywiście z orzeźwieniem. Jak, Kasiu, orzeźwienie?
Nie próbowałam.
Orzeźwienie. Żeby nie było, Dania to cywilizowany kraj. Picie alkoholu, jeśli nie ma widocznego zakazu, jest tu jak najbardziej dozwolone.
Muszę przyznać, że Kopenhaga jest naprawdę bardzo ładnym miastem. Wydaje mi się, że dość niedocenianym przy Amsterdamie. W tym stylu, czyli też no, miasto z kanałami. Też piękne. No naprawdę jestem nieco zaskoczony i dużym plusem jest to, że jest mnóstwo publicznych toalet darmowych w niezłym stanie. To również spory plus. Jesteśmy w sklepie z Lego, bo co jest... Skąd jest Lego? Z Danii, tak jest. Wymysł Duńczyków, marzenie każdego dzieciaka z lat 90. Marzenie każdego dzieciaka z lat 90. Ja również otrzymałem Lego w 1995 pod choinkę. Więc nie mogłem przejść obojętnie obok tego cudownego sklepu. Nie przychodźcie tu z dziećmi. To moja rada.
Jesteś za duży <laughs> ogólnie do tego.
O, widzisz, jaki jestem Legosem? Skanujesz rękę i pokazuję ci, kim byś był w świecie Lego. No, idź, Kaśka. Tym.
O, dzielę.
A tu jest jedna z uliczek, którą mijaliśmy już. Odwzorowana z Lego. Na zakończenie zwiedzania lecimy do Christianii, czyli specjalnej dzielnicy w Kopenhadze, alternatywnej dzielnicy artystów i hipisów. Generalnie historia tego miejsca jest taka, że były tam opuszczone baraki, które zajęli w 71 hipisi. Jest to, no nie w centrum, ale bardzo blisko budynku parlamentu. Zajęli za wodą jakby te budynki militarne i stworzyli swój jakby okręg, gdzie prawo duńskie powiedzmy, że nie działało, czyli mieli jakby swoje prawo w tym miejscu. Taka ich autonomia w Danii i rzeczywiście to działało. I to dziś powiedzmy, że już bardziej turystyczne jest to miejsce, ale nadal to działa. Jedna z zasad jest taka, że spotkamy tam normalnie narkotyki miękkie, czyli marihuanę, ale nie spotkamy twardych. Jest zakaz w niektórych miejscach robienia zdjęć czy kręcenia filmów. Jest zakaz biegania, bo jeśli ktoś biegnie, to znaczy, że może ucieka czy coś w ten deseń. Dlatego jest po prostu zakaz biegania.
No i ogólnie nadal ta dzielnica, pomimo już że teraz obecnie jest pod większym nadzorem już władz, to nadal jest w pewnym sensie alternatywna. No zainteresowanych polecam, żeby sobie poczytali więcej o tym miejscu. Jeszcze przed bramą już pachnie marihuaną. I po naszej krótkiej wizycie, całkiem fajna miejscówka, Christiana.
Jeżeli chodzi o...
Ogólnie można robić zdjęcia tam murali czy coś. Chodzi głównie o to, że to jest taki punkt w centrum, gdzie jest zdecydowanie zakaz fotografowania, bo po prostu tam sprzedają no rzeczy niedozwolone, czyli głównie marihuanę, jakąś haszysz. I to naprawdę spora konkurencja, bo chłopak przy chłopaku stoi, rośnie też sobie marihuana, więc nie jest tak źle. Zauważyłem też, że przy każdym wejściu do tej strefy stoją jacyś panowie, którzy czają, czy ktoś robi zdjęcie, czy ktoś nie robi zdjęcia. No i też pewnie w razie jakichś nalotów policji, może raz na jakiś czas taka akcja się zdarza, to też dają cynk, choć tak naprawdę wydaje mi się, że jest na to przyzwolenie, skoro widziałem, jak to wygląda. No i co? No i turyści chodzą, kupują, jarają. No cóż, to chyba udowadnia, że legalizacja marihuany jest kwestią czasu. Głównie chodzi o wpływ, jaki by poszedł do budżetu, gdyby państwo regulowało tą używkę, a jeśli chodzi o zgubę, jeśli chodzi o negatywne skutki, to na pewno nie byłyby większe niż alkoholu. Czas na duńskie zakupy w supermarkecie Fotex. No nie będę ukrywał, że ceny w Danii są naprawdę wysokie. Kończy się już nasza przygoda z Kopenhagą, jest już chyba koło 16, a o 5 mamy autobus do Malmo. Nocujemy w Malmo w Szwecji, bo w Kopenhadze nie znalazłem żadnego hotelu poniżej 300 zł za noc, a w Malmo znalazłem poniżej 300 zł ze śniadaniem całkiem niezły hotel. Obkupiliśmy się, wydaliśmy 85 zł, sporo piwek.
Kopenhaga zrobiła na nas całkiem dobre wrażenie i jeszcze jako ciekawostkę dodam, bo kupiliśmy same piwa w puszkach, że tutaj puszki są zwrotne. Jedna taka puszka to jedna korona duńska, czyli 57 groszy na dzisiejszy kurs. Kasia, coś do dodania?
To u nas za butelki tyle chyba nie dają nawet.
Jest taki moment w podróżach, który naprawdę lubię po całym dniu łażenia, tyrania się, wrócić taki zmęczony do hotelu, otworzyć po prysznicu, otworzyć piwko i uwalić się na koju. Zaczynamy zabawę. Łącznie dziś 24 km na nogach.